Bardzo serdecznie zapraszamy, żeby przyszli, zobaczyli, że Bach może być łatwiejszy w odbiorze, że muzyka klasyczna nie jest już passé. Można przyjść, można się spóźnić, można wyjść wcześniej. My się o to nie będziemy obrażać. Najważniejsze jest to, żebyśmy wszyscy wspólnie przeżyli to wielkie spotkanie.
Zdecydowanie to duże wyzwanie. Tutaj na zaproszenie właśnie Fundacji Oto Ja mamy szansę wystąpić. Wykonujemy trzy chorały oraz trzy chóry. A właśnie trwa próba generalna, więc sprawdzimy się do końca, jak to brzmi tutaj w akustyce. Mimo trudnego materiału, bo muszę przyznać, że, że był on wymagający dla nas, to wydaje mi się, że daliśmy radę i damy tego dowód na koncercie.
Ta, ta muzyka bardzo głęboko dotyka nawet słuchaczy, którzy nie rozumieją tego języka, więc ona pomaga nam wejść w ten czas refleksji, zastanowienia się nad czym się powinniśmy zastanawiać.
Spotkacie Państwo sąsiadów, przyjaciół. Na pewno jest to wydarzenie bardzo przystępne w tym znaczeniu, że muzykę, którą do tej pory kojarzy się z filharmonią czy z jakimiś przydługimi, nudnymi koncertami, staramy się tutaj przedstawić w sposób bardzo ciekawy, atrakcyjny, a przede wszystkim piękny, jak sami Państwo słyszycie teraz tenora. Warto, warto zdecydowanie. Jeżeli na co dzień nie mamy kontaktu z muzyką poważną, to, to, to jest świetna okazja.